Siemanko moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Mam dla was naprawdę niezłe newsy związane z nowymi petami, które mogą trafić do Pet Simulator X. Zostaw lajka, subskrybuj kanał i być może te pety świadczą o różnych rzeczach, być może, ale o tym powiem za chwilkę, więc usiądźcie wygodnie, obejrzyjcie cały odcinek. Moi drodzy, pokażę wam te pety. Jest pełno petów, które zostały jakby opublikowane przez strony zajmujące się przeciekami do Pet Simulator i to są pety naprawdę spoko, ładnie wyglądają i być może będą jakiś nowy świat będzie do nich. Już wam pokazuję te peciki, proszę bardzo, poszerzmy sobie ten widok może. Zobaczcie, mamy pety, tutaj ten pet, który jest na pierwszym miejscu. W ogóle te pety kojarzą oprócz może tego koali, bo to jest chyba koala, to jest wieloryb, ale te pierwsze dwa pety od góry licząc, 1, 2, 4 w sumie, kojarzą mi się z Fantasy Worldem, natomiast wydaje mi się, że do Tech Worldu jakoś tak średnio one pasują, chociaż być może będą one w Tech Worldzie, bo załóżmy brakuje nam jednego jajka, tak, do Tech Worldu. Przenieśmy się tam może na szybkości do Tech World i Tech City i sprawdźmy sobie, ile jest petów w jednym jajku, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, o co chodzi. Jak widzicie, są 4 pety i wersja złota, więc tutaj też prawdopodobnie jakieś 4 nowe pety. Tutaj mamy 5 w tym przypadku, tutaj 5, tutaj też, tu 4, tu 5. To jest w zależności losowa, ale minimum jest 4, maksimum 5 z tego co widzę. Więc no tutaj przynajmniej 5, przynajmniej 4 jakieś nowe pety mogłyby się pojawić. Przejdźmy zatem tutaj. Ile ich mamy? Raz, dwa, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc możliwe, że są to pety, które trafią do ostatniego jajka w Tech Worldzie. Jest to całkiem prawdopodobne. Który wam się z tych pecików najbardziej tutaj podoba? Dajcie znać, bo mi, tak szczerze mówiąc, ten, który jest na pierwszym miejscu, obstawiam, że kolejność to jest mitek i legenda, więc to jest prawdopodobnie mityczny pet, natomiast ten tutaj będzie legendarny. Ten legenda mi się najbardziej podoba, szczerze. Jeżeli chodzi o te aspekty wizualne, to jak najbardziej legenda. Sprawdźmy sobie kolejno. Tutaj są jakby te pety, ten legendarny pet jest taki, widzicie, powiększony, więc fajnie to wygląda. Sprawdźmy jeszcze jeden. O, tutaj mamy też powiększone, tylko też z innej perspektywy. Trochę słabo, że oni dodają te znaki wodne. Wiadomo, skąd bierzemy te zdjęcia oczywiście. Natomiast kurka, no chciałbym ładnie zobaczyć je w jakieś ładnym miejscu, żeby sobie potem wyciąć na miniaturkę, a tu takie znaki wodne, że jasny gwint. No ale nie wracając do tematu, słuchajcie, prawdopodobnie jest to ostatnie jajko w Tech Worldzie. Ewentualnie może jakiś nowy świat nas czeka, ale wydaje mi się, że Preston nie zostawi pustego pola na jajka w Tech Worldzie. Tyle z mojej strony.
który według was pet jest najlepszy i zapraszam was na mojego Discorda, link macie w komentarzu. Dołączajcie, tworzę Discorda dla osób, które lubią grać w Robloxa. Macie też tam miejsce do tradowania swoich petów. Do zobaczenia.